O kurczy byk. Blokada swoje robi, co? Widziałeś?
Marek, połamiesz ten.
Skoczył. Jezu. Tylko brakuje mu. Lód, gdyby nie było lodu, by wyrwał.
No.
Bo lód jest.
Marek, wycofaj zaraz. Marek, wycofaj, bo ułamiesz położę i
Ale widzisz, wziąć podkopać by mu troszeczkę i by poszedł.
No.
Albo z rozpędu i może by skoczył.
Nie, połamie Zobacz, tu jest normalnie, wiesz,
Tutaj ma, widzisz, o ten, widzisz? Ale nie, tutaj nie, o tu najgorzej jest. Tam to ładne, ale widziałeś, co blokada robi? Kurwa mać, idzie. On nie pracuje.
No i widzę, chyba go przegoniłeś, jak on lepiej ci chodzi.
Trochę lepiej, ale on szedł, kur.
<laughs> Ale tam kurwa, to też pięknie tutaj.